Wpis Donalda Trumpa na Twitterze o tym, że nałoży cła na chińskie produkty, miał być pewnego rodzaju zagrywką pokerową. Jest to powrót do tematu marcowego, wówczas od tego odszedł. Powrót aktualnie miał zmobilizować stronę chińską do szybszego podpisania umowy. No, pytanie jednak, czy nie był to trochę strzał w kolano, czy rzeczywiście taki skutek administracja amerykańska odniesie. Decydenci chińscy mogą tutaj w tym momencie zniechęcić się nieco do podpisania umowy handlowej. Może ona zostać opóźniona. Oczywiście od razu po tym, jak pojawił się tweet i całe zamieszanie wokół tego wpisu Donalda Trumpa, pod znakiem zapytania stanęło spotkanie w Waszyngtonie w tym tygodniu. Także to są takie czynniki, które mogą też powodować awersję do ryzyka w najbliższym czasie. Jeżeli temat po raz kolejny będzie eskalował, zostało to już jakiś czas temu wyciszone, natomiast jeżeli rzeczywiście powrócimy do tego, to na rynek może powrócić awersja do ryzyka, to może negatywnie wpływać przede wszystkim na ceny surowców. Obecnie, jeżeli patrzymy sobie na choćby ropę naftową, to jest to czynnik, który owszem może wpływać, natomiast ważniejsze na pewno tutaj jest to, co się dzieje z podażą tego surowca, czyli ograniczenia przez OPEC nałożone. W czerwcu kolejne posiedzenie krajów OPEC powie nam, czy kontynuowane będzie mniejsze wydobycie. Również kwestia sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone na Iran, które też ograniczają tę podaż. Także to są takie rzeczy, które bilansują ewentualne spadki spowodowane właśnie tymi obawami o handel chińsko-amerykański.